Siemanko, z tej strony SirMisiek. Cieszy mnie bardzo fakt, że mogę dla Was nagrać ten materiał, bo coś się w końcu dzieje, nadchodzi ten moment, gdy gra zaczyna się rozwijać i będą wprowadzone zmiany oraz wreszcie udało się twórcom wymyślić sposób poradzenia sobie z problemami wynikającymi z aktualizacji i ciągłych poprawek. Mam nadzieję, że wszystko będzie działać dobrze. Warto wspomnieć też na wstępie, że łączenie serwerów jest na horyzoncie, ale wymaga to dodatkowych testów, zanim będzie wszystko wystarczająco dobrze działać, aby korzystać z tej technologii na aktualnych światach gry, aby nie było z tym problemów. Na całe szczęście devsi są ostrożni ze zmianami i różnymi pomysłami, ze względu na ostatnie trudności. Oczywiście będą oficjalne informacje w tej sprawie, warto zasubskrybować mój kanał, by być na bieżąco, gdyż staram się wrzucać jak najszybciej najnowsze informacje. Dziękuję też za wszystkie łapki i komentarze, bo zwiększa to moje zasięgi. Przejdźmy do zapowiedzi. Twórcy chcą zapewnić Wam najlepszą jakość rozgrywki w Eternum. W tym celu pomocne będzie częste testowanie gry na wczesnym etapie, szczególnie przez Was, by zapewnić cenne informacje zwrotne i pomóc w znalezieniu sporej liczby błędów. Planują wiele nowych i ekscytujących zmian w New Worldzie, przygotowując się do tego zamierzają wprowadzić nową krainę do testowania, coś jak test serwery w innych grach, gdzie gra się przed większymi aktualizacjami, zanim zostaną wprowadzone. Kraina otwartych testów, nazywana P T R, to serwer z ograniczoną dostępnością, którego będą używać, by dać graczom wcześniejszy wgląd w przyszłe funkcje w grze. Te wersje przedpremierowe są zaczątkiem nadchodzących wielkich zmian. Nie są to wersje ostateczne, dlatego mogą one zawierać błędy, usterki, urwane teksty i inne tego typu problemy. Mają devsi nadzieję, że opinie otrzymane od graczy i ich wewnętrzne testy pozwolą na naprawę wszystkich poważnych błędów, zanim znajdą się one na serwerach głównej gry, co zapobiegnie większej ilości błędów, które przykładowo mieliśmy okazję zauważać do tej pory. Jeszcze dzisiaj każda osoba mająca grę New World znajdzie w swojej bibliotece Steam krainę otwartych testów P T R New World. Pobranie tej odrębnej aplikacji pozwala zainteresowanym graczom na sprawdzenie najnowszej zawartości jeszcze przed premierą i przesyłanie swoich opinii. Serwery P T R zostaną otwarte dzisiaj, dziesiątego listopada o godzinie dwudziestej, yy, oczywiście czasu europejskiego. Lista serwerów jest ograniczona, na początku dostępny będzie jedynie świat w regionie U S A, Wschód, a także jeden świat w Europie Centralnej. Po zakończeniu okresu testów i zaktualizowanej głównej gry New World o nową zawartość wszystkie światy zostaną zamknięte i wyczyszczone. W swojej bibliotece Steam zobaczysz aplikację New World P T R, ale nie będzie aktywnych serwerów aż do czasu ogłoszenia kolejnego testowania. Jeśli natraficie na błędy lub będziecie mieć jakieś sugestie dotyczące usprawnień funkcji lub zawartości, twórcy proszą o przekazanie ich przez nowe forum P T R. Dostępna jest także opcja w grze służąca do przesyłania opinii. Twórcy zrobią co w ich mocy, aby wdrożyć pomysły graczy w ramach aktualizacji zawartości na serwerach gry. Zostanie wprowadzona nowa broń, Rękawica zagłady. Używaj sił próżni, aby wspierać sojuszników i przełamywać szeregi wroga za pomocą tej magicznej hybrydy wsparcia D P S. To pierwsza broń wpływająca zarówno na inteligencję, jak i na skupienie. Stanowi doskonałe dopełnienie laski życia i innych magicznych broni. Drzewo anihilacji skupia się na maksymalizacji obrażeń doznawanych podczas walki w zwarciu i na ostrzu próżni utworzonym ze zjadliwej energii próżni. Drzewo rozkładu może zapewnić leczenie oraz wzmocnienie i skupia się na kuli rozkładu, dwufazowym pocisku mogącym wzmacniać wrogów i leczyć sojuszników. Rękawica próżni wraz z jej arsenałem wzmocnień i efektów negatywnych jest idealna podczas walki w grupie i może znacząco umocnić sojuszników w walce z wrogiem. Mają zostać wprowadzeni nowi wrogowie, co bardzo cieszy, gdyż na południowych wybrzeżach wylądowały nowe zagrożenia. Warescy najeźdźcy przypłynęli z północy i brutalnie zdobyli fragmenty każdego z terytoriów, zakładając bazę dla swoich działań, od obozów wojennych na plażach Brzasku i urwiskach Monarchy, po cały fort zdobyty w jesieniowieczni. Staw czoła zaciekłym wareskim rębaczom, zwiadowcom, rycerzom i łucznikom. Zakres poziomów od szesnastego do dwudziestego, demaskując ich złowrogie zamiary. Ma być także zróżnicowanie wrogów, gdyż przybyło wsparcie, wypatruj nowych wrogów rozproszonych w całym Aeternum, którzy są między innymi usniętymi Rojmanta, Żuk, zagubiony szaman, aligator piratów, pradawny strażnik piromanta i wzmocnieni skażeni robotnicy. Wraz z tymi dodatkami pojawią się nowe wrażenia z nowego otwartego świata z unikatowymi walkami. Pojawią się też oczywiście nowe zadania, aby ścigać tych nowych, bezwzględnych gości. Trzeba będzie obszukać Abigail Ross w dziczy zachodniej jesieniowieczni, aby rozpocząć zadania. Nie wiadomo, dlaczego wrogowie przemieszczają się na południe, ale jedno jest pewne, to dopiero początek, wkrótce nadejdą kolejne siły, więc możemy spodziewać się dodatków, które rozbudują całego New Worlda. Poza wprowadzeniem rękawicy próżni pojawi się też nowa seria zadań z legendarnymi broniami. Po osiągnięciu sześćdziesiątego poziomu i maksymalnego poziomu umiejętności z rękawicą próżni, gracze powinni odszukać w cuchnącej wodzie archeologa w celu rozpoczęcia epickiego przedsięwzięcia. Aby wziąć w nim udział, należy ukończyć fortel wojenny Majaka i serię zadań. Zostanie również urozmaicone P V P i chcą twórcy zapewnić zrównoważone wrażenie dla graczy, którzy są bardzo zaangażowani w kwestię kontroli nad terytorium. Dlatego dodali trzy nowe rodzaje misji frakcyjnych P V P. Ponadto w prawie wszystkich misjach P V P restartowanie dotyczy raczej śmierci, a nie konfiskaty. Usunięto misje związane z kłusownictwem, aby uzyskać lepszy zestaw misji do P V P. Punkty kontrolne. Te misje polegają na zdobywaniu kontroli nad fortami, przechwytywanie, na pokonywaniu członków wrogich frakcji i zbieraniu ich łez, no i złupienie obozu wojennego. Przejmij plany ukryte w obozie wojennym. Tutaj będzie to dużo ciekawsze i dużo lepiej wpływało na wrażenia właśnie dotyczące P V P. Wszystkie faktorie zostaną zjednoczone i są teraz połączone, także można kupować i sprzedawać poprzez dowolną faktorię w świecie. Opłaty za oferty kupna i sprzedaży są definiowane według osady, przez którą wystawiasz przedmiot na sprzedaż. Dodatkowo podatki od transakcji obejmujących Twoje zakupy są definiowane przez osadę, przez którą dokonujesz zakupu.
Przedmioty wyszczególnione w ofertach sprzedaży, które wygasną, powrócą do tej osady, przez którą zostały opublikowane. Oczywiście na koniec warto tutaj wspomnieć o tym, że każda osoba mająca grę New World będzie mieć automatyczny dostęp do aplikacji P T R. Pamiętajcie, że nie można używać postaci z gry głównej lub ich przenosić do P T R. Pamiętajcie też o tym, że możemy tutaj te wszystkie informacje przekazywać w fazie testowania. Możemy je wysyłać bezpośrednio bądź korzystając z forum, więc warto się tam wypowiadać, żeby później nie narzekać, że coś nie zostało wprowadzone albo coś jest zbyt O P, coś jest zbyt słabe i tak dalej. Będziecie mieć realny wpływ na rozwój gry, co też bardzo cieszy. No i co jeszcze jest istotne, będziecie mogli skontaktować się z obsługą klienta. Reguły i zasady postępowania dotyczą także P T R, także będą nadal obsługiwać moderację w grze. Także tutaj będziecie mogli o tym wiedzieć, że nie zostaniecie pozostawieni na pastwę losu. No i jeżeli nie będziecie chcieć brać oczywiście udziału w tych testach, to możecie tutaj ukryć tą funkcję, czyli możecie skorzystać z funkcji ukryj grę na swoim Steamie, albo po prostu tutaj usunąć tego P T R-a, jeżeli nie będzie Wam potrzebny, nie będziecie z niego korzystać. Ja bardzo dziękuję oczywiście za zobaczenie tego materiału. Bardzo dziękuję też za Waszą aktywność. Piszcie w komentarzach, czy nadchodzące zmiany Wam się podobają, czy jesteście ciekawi, jak to wszystko wyjdzie, czy również czekacie na to, aż to wszystko zostanie tutaj ogarnięte, czy już niestety odpuściliście grę w New Worlda i zrezygnowaliście z tej gierki, czy jednak zostajecie i będziemy tutaj pykać pięknie. Jak widzicie, gra zaczyna się wreszcie rozwijać, co mnie niezmiernie cieszy, no bo zaczynałem się troszeczkę obawiać. Niektóre osoby zresztą twierdziły, że do grudnia i koniec i w nowym roku będzie trzeba szukać czegoś nowego, bo sobie nie poradzą. Jak widzicie, twórcy pracują cały czas na bieżąco, co zresztą można zauważyć. No i cieszą mnie te nowe rozwiązania, bo może to wszystko skutkować tym, że za niedługo będzie dodatkowy content, że za niedługo będziemy mieć dodatkowe aktywności, których tak bardzo potrzebujemy, żeby ta gra po prostu nam się nadal podobała, żebyśmy nadal chcieli do tego New Worlda logować. Trzymajcie się!